Cześć, zapraszam Was dzisiaj na krótką wycieczkę po inżynierii farmaceutycznej, czyli po kierunku, który wiąże się z medycyną. Jeżeli chcecie leczyć ludzi, jeżeli chcecie produkować leki i panować nad procesami produkcji tych leków, to to jest kierunek dla Was. A teraz zapraszam na laboratorium.
Cześć, znajdujemy się na przedmiocie mikrobiologia ogólna. Podczas zajęć uczymy się, jak pracować w warunkach sterylnych, jak hodować bakterie. Na zajęcia możemy przynosić własne próbki, które są przez nas następnie badane i następnie sprawdzamy liczbę mikroorganizmów w otaczającym nas środowisku.
Znajdujemy się w laboratorium Wydziału Chemicznego podczas zajęć z przedmiotu oczyszczanie produktów farmaceutycznych na kierunku inżynieria farmaceutyczna. Przedmiot dotyczy technik oczyszczania, które są stosowane w produkcji leków. Większość leków, które są obecnie produkowane, jako substancję aktywną zawiera związki chiralne. Związki takie określa się mianem enancjomerów. W przypadku leków, które jako substancję aktywną zawierają enancjomery, jeden z enancjomerów może wykazywać efekt terapeutyczny, a drugi może być dla organizmu obojętny, a w skrajnym przypadku nawet szkodliwy. Dlatego w przemyśle farmaceutycznym tak istotne jest produkowanie chiralnych leków w postaci enancjomerycznie czystej. Podczas zajęć z przedmiotu oczyszczania produktów farmaceutycznych studenci zapoznają się z wszystkimi stosowanymi w przemyśle metodami produkcji oczyszczania enancjomerów, ze szczególnym uwzględnieniem krystalizacji diastereoizomerycznej, która ta metoda jest wykorzystywana na zajęciach laboratoryjnych.
Cześć, jesteśmy na farmakognozji w naszym laboratorium.
I dzisiaj przeprowadzaliśmy analizę jakościową liści roślin różnych. Głównie skupiliśmy się dzisiaj na melisie, liściach pokrzywy i liściach pietruszki. I naszym zadaniem było wykrycie obecności magnezu i żelaza w tych roślinach poprzez różne reakcje. Cały proces też był dość ciekawy, bo musieliśmy wypalać pierwsze te wysuszone liście, później wstawić do pieca i przeprowadzić szereg potrzebnych jeszcze procesów, aby uzyskać końcowy efekt.
W ramach zajęć środki pomocnicze w inżynierii farmaceutycznej uczymy się na zajęciach wykonywać syntezy wybranych środków pomocniczych oraz wykonujemy ich zastosowanie do sporządzania tabletek musujących, do tabletek ulegających spowalnianemu rozpadowi, a także do kropli do oczu. Ponadto uczymy się wykonywać kapsułki twarde i miękkie z żelatyny, także wypełniać kapsułki. Uczymy się także wykonywać emulsje lecznicze oraz zawiesiny, które również mają zastosowanie w inżynierii farmaceutycznej. Otrzymane produkty badamy różnymi technikami, oceniamy ich jakość, żeby porównać, czy otrzymane produkty spełniają założone kryteria.